Zbiórka przed supermarketem, a następnie przejazd kolumny pod Centrum Kultury uświetnił dwudziesty dziewiąty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Śmiglu. Na sposobie organizacji tegorocznego finału swe piętno odcisnęła pandemia. By zagrać, trzeba było wymyślić nową formułę. Jednak orkiestrowych serc nie mogło zabraknąć w gminie Śmigiel.
Orkiestra w Śmiglu ponownie zagra, mimo przeciwności, trudności. Wolontariusze wcześniej, wczesnych godzin porannych ruszyli w całej gminie. Mamy wsparcie strażaków, wielu jednostek z całej gminy. Wiele, jak widać tutaj, grup postanowiło nam również w tym roku pomóc, żeby chociażby był jakiś akcent, że jesteśmy razem, razem z orkiestrą. Mimo tego, iż stacjonarnie koncertów nie możemy robić, to zagramy. W Centrum Kultury będzie hymn WOŚP-u i będzie tak jakby taki, nie wiem, symboliczny wsparcie dla, dla Jurka Owsiaka i jego orkiestry, że jesteśmy razem z nimi i że razem, razem gramy przez cały dzień od rana do wieczora. Mamy przewidzianą oczywiście licytację, blisko osiemdziesiąt gadżetów, licytacja telefoniczna. Między innymi przekazano samochód, który tutaj widać w, no, w oddali od grupy Yuma Team, a także naprawdę wiele, wiele wspaniałych gadżetów, za co z całego serca dziękuję.
W organizację tak ważnego wydarzenia jak finał WOŚP włączyło się wiele osób, wolontariuszy, sztabowców, instytucji, by wesprzeć ten szczytny cel.
Dziękuję wolontariuszom i osobom, które były zaangażowane w wolontariat, czyli Szkole Podstawowej w Śmiglu, Szkole w Starym Wojanowie, Szkole w Czaczu, wszystkim grupom, które nam pomogły, wszystkim wolontariuszom spoza szkół, którzy co roku są z nami. Jak już wspominałem wcześniej, wszystkim grupom, czyli Raptor cztery na cztery, Wild Wolves, Wilki, yy, strażacy z całej gminy i wielu, wielu, wielu darczyńców, którzy nam pomogli, aż nie byliśmy w stanie wszystkich darów przyjąć.
Na konwój, który przejechał ulicami miasta przed Centrum Kultury, czekali mieszkańcy Śmigla i wolontariusze z kolorowymi puszkami WOŚP.
Będzie pięknie, miło, ogromnie, niezbyt cnotliwie, niezbyt skromnie. Podobno ptaki spadli jak ludzie, a jednak bliżej są nieba. Siedzę na tyłku z rękami w kieszeniach, a duszy nie tego trzeba.
Wśród nich jedna z najmłodszych, Gabrysia Maćkowiak, wraz z rodzicami, mamą Martą i tatą Łukaszem.
Stoimy już drugi rok, staliśmy jako, w zeszłym roku jako czterolatka stała pierwszy raz, teraz skończyła pięć lat i czekała na to, było widać, że po prostu chce pomagać. Tłumaczyliśmy po prostu, na czym polega Wielka Orkiestra, do czego, na co przydadzą się te pieniądze, dlatego też jest taka chętna i, i myślę, że no, cel jest słuszny, a jednak tworzy, zbierając te pieniądze wspólnie, e, e, tworzymy jakąś taką jedną rodzinę. Myślę, że to jest takie fajne w tym, w tym wszystkim, że możemy pomóc, a przy tym dobrze się bawiąc.
Gabrysiu, dobrze się bawisz zbierając pieniążki?
Tak.
Tak? Cieszysz się, jak ludzie wrzucają?
Tak.
To poruszaj tak puszką.
Dla osób, które wspierają Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, przygotowano jej symbole czerwone serca, na których można było złożyć podpisy i dedykacje.